Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Poproszony zostałem, żeby powiedzieć kilka słów o bardzo modnym temacie, jakim jest ostatnio mowa nienawiści. Tak z punktu widzenia socjologicznego, tak szeroko rozumianych nauk społecznych, więc trochę na początek rzeczy ogólnych. Później chciałbym się skupić w tym temacie, w którym się czuję bardziej wyraźnie, czyli bo badam kibiców i bezpieczeństwo imprez masowych. Od kilkunastu lat prowadzę na ten temat badania, więc w tym kontekście, a później, ponieważ w nawiązaniu do tematyki konferencji chciałbym nawiązać tutaj do kwestii internetu i sieci. Motto, jeśli można jakieś wprowadzić, będziemy jedli, będziemy pili, będziemy się weselili w oryginale, tu trochę parafrazując. Być może jest to dobre odzwierciedlenie. Tu przy okazji na zdjęciu Państwo widzicie genialny film, dostał masę nagród. Film nazywa się Nienawiść. On powstał jeszcze długo przed tym, gdy zaczęto mówić o mowie nienawiści. Tu akurat na zdjęciu są metody przesłuchiwania przez policję francuską. Głównymi bohaterami są Żyd, Arab i Murzyn. Także film jest niezwykle ciekawy, można sobie go w sieci znaleźć całkiem legalnie, bez piratowania. Polecam nie tylko funkcjonariuszom, bardzo i studentom również. Bardzo film dobry, mocny i ciekawy. Rada Europy definiuje termin mowy nienawiści jako wszystkie formy ekspresji, które rozpowszechniają, podżegają, wspierają lub usprawiedliwiają nienawiść rasową, religijną, ksenofobię, antysemityzm lub inne formy nienawiści wynikające z nietolerancji, łącznie z nietolerancją wyrażoną za pomocą agresywnego nacjonalizmu i etnocentryzmu, dyskryminacji i wrogości wobec przedstawicieli mniejszości, imigrantów i osób obcego pochodzenia. Nie będziemy tutaj, nie chcę wchodzić w definicyjne meandry, szczegóły. Generalnie w Polsce, jeśli w ogóle tą mową nienawiści do tej pory żeśmy się tym zajmowali, bo trwa debata cały czas, jest ten temat żywo komentowany. Dotyczy przede wszystkim kwestii narodowościowych, rasowych, etnicznych lub wyznaniowych. Gdyby tak popatrzeć trochę w historii, poczytać różne opracowania, jedna z kapitalnych książek Miłość i nienawiść. Tam ta mowa nienawiści była od dawien dawna, od wieków można powiedzieć. Tu mam przykład mowy nienawiści w pojedynkach śpiewaczych, słownych, które zanotowali badacze, etnografowie, antropolodzy na terenach austriacko-bawarskich. To ci zapiewają buty, aż mu z nosa lecą gluty. Gdy go śpiewu chęć znów zeprze, niech ktoś kino mu podetrze. Nic to ciebie nie obchodzi, że mi z nosa coś wychodzi, daj mi chustkę, słowna chwila, poradzę sobie. Generalnie taki dosyć mało higieniczny przykład, ale w tej książce jest masę przykładów właśnie pokazujących tą formę, żeby od słów do czynów czasami, albo w zastępstwie tego, żeby może nie brać się od razu za łby, tylko na przykład wyrazić to w formie słownej. Profesor Legutko, filozof bardzo znany, sporo miejsca poświęcił temu tematowi, mówiąc o mowie nienawiści w kontekście tak zwanej też politycznej poprawności. To znaczy, że no, nie chcemy kogoś urazić, nie chcemy wyrazić sądu wartościującego, chcemy być życzliwie otwarci dla każdej z grup, ale no, pytanie, czy jest tutaj miejsce na krytykę, bo ta granica osądu, co jest mową nienawiści, a co jest po prostu komentarzem, polityką, jest bardzo cienka. Jeden z moich ulubionych felietonistów, bo też tak hobbystycznie jestem też dziennikarzem, Maciej Rybiński, już nieżyjący, nazywany królem polskiego felietonu, pisał kiedyś: lżenie, szydzenie, obelga, paszkwil. Sokrates ćwiczył się w obelgach, lżąc ówczesne mistrzynie świata w tej dyscyplinie ateńskie prostytutki. Warto dziś wrócić do Sokratesa i go naśladować. Szydzić obelżywie ze wszystkich, lżyć wszystko. Świat nie jest wcale taki poważny. No ale no znowu pojawia się pytanie dla dziennikarzy, dla redaktorów robiących gazety, czasami satyryczne wiadomości, no, czy gdzieś nie naruszymy dobrego imienia jakiejś grupy, żeby ona nie poczuła się dyskryminowana. Tu mam przykład z Rzeczpospolitej, której też publikował między innymi Maciej Rybiński. Kilka osób poczuło się urażonych, organizacje środowisk homoseksualnych podały Rzepę do sądu. Proces trwał 2,5 lata gdzieś, no i Rzepa wygrała. Sąd stwierdził, że istnieje jeszcze w Polsce coś takiego jak wolność słowa. No i tym się broniono. Do Rzepy napisany został list w tej sprawie. Szanowny panie redaktorze, z oburzeniem przyjęłam ja sama i całe nasze środowisko rysunek Andrzeja Krauzego na łamach Rzeczpospolitej. Skandalem jest podważanie naszego dobrego mienia i Że kozy pozostające w związkach partnerskich z mężczyznami mogłyby mieć skłonności homoseksualne. Takie postawienie znaku równości między gejem i kozą świadczy o niewiedzy i złej woli autora. Czołowi seksuolodzy już dawno przesądzili, że stosunki kóz z mężczyznami, a więc związki międzygatunkowe, mają charakter heteroseksualny. Takie związki mają długą historyczną tradycję, są wspomniane w najstarszych źródłach pisanych, łącznie z Biblią. Ich wyszydzanie jest świadectwem barbarzyńskiej ciemnoty i zacofania. Natomiast także w naszych kręgach stosunek kozła z mężczyzną jest traktowany jako odchylenie od normy, a co najmniej wyuzdana perwersja. Z tego też powodu uważamy, że mieszane małżeństwa kozioludzkie jako dwupłciowe są zgodne z naturą i stawianie ich na równi, a nawet poniżej małżeństw homoseksualnych jest nieodpowiedzialne i karygodne. Pańska gazeta kompromitowała się publikacją tego wrogiego kozom rysunku. Z przykrością muszę pana poinformować, że Stowarzyszenie Kóz Wyzwolonych podjęło decyzję o zjedzenie całego nakładu inkryminowanego numeru Rzeczpospolitej, rezerwując sobie też możliwość wstąpienia na drogę prawną. Mamy też w tej sprawie poparcie owiec. Bez szacunku i z przykrością koza Mećka z Połoniny. No to jest taki przykład właśnie ironii, szyderstwa w stylu, no to Maciej Rybiński pisał. No ale mogą się osoby czuć urażone. Nie chcę cytować całej dużo rzeczy z historii, tej dalszej i bliższej, zwłaszcza że mamy pana przewodniczącego, znamienitego historyka tutaj na sali. No ale tak na dobrą sprawę, no można by było nie stawiać pomników albo burzyć pomniki, bo ktoś znany przecież wszystkim państwu zioną nienawiścią właśnie Piłsudski w muralach wcześniej, który go to stulecie żeśmy niepodległej obchodzili, ja tak troszeczkę nawet wykropkowałem, żeby nie urazić, no ale pomnik w Rzeszowie teraz w stolicy województwa ma być stawiany. Może w związku z dyskusją o mowie nienawiści możemy się nad tym zastanowić, prawda? Otwieram dyskusję. Roman Zieliński, tutaj podaję przykład kolejny. Wejdę teraz powoli w tematykę kibicowską. Roman Zieliński, bardzo znany dziennikarz, ale też najbardziej znany kibic Śląska Wrocław. Szef tej grupy napisał książkę Liga Chuliganów i Pamiętnik Kibica. No i napisał też książkę Jak pokochałem Adolfa Hitlera. Jak rozmawiałem na konferencji o bezpieczeństwie z policjantami z Wrocławia, jak ta książka wyszła, mówię, no to macie już go na patelni, no tylko przymknąć i sprawa prosta. A właśnie wcale nie. Okazuje się, że dano tą książkę do analizy i nic nie znaleziono. Poza tym tytułem, który jest prowokacją, ale w końcu szukano, szukano, no i sąd skazał jednak na pół roku prac społecznych zasianie nienawiści na tle narodowościowej, aczkolwiek nie znalazł nic gloryfikującego nazizm, pomimo tej okładki. Chociaż tutaj też nie ma nienawiści, bo to jest o kochaniu, prawda? No tylko że kochaniu ludobójcy. No to jest właśnie ta prowokacja. Przykładów prowokacji jest więcej, na przykład Kod Nowoczesna, GW, Gazeta Wyborcza, Liz Olejnik, inne Natasznice. Dla was nie będzie gwizdów, będą szubienice. Transparent, który wywiesili fanatycy na Żylecie w Warszawie. Prokura stwierdziła, że to jest polemika i to nie jest też Podżeganie, czy tam skłanianie, że będą kogoś wieszać. To też sprawa sprzed kilku lat, polemika w związku z gwizdami, która tam się wyłoniła po Pucharze Polski. Przykłady, jakie są problematyczne dla organów ścigania, dla tych, którzy zajmują się mową nienawiści, jest wiele. No, na przykład to nie musi być słowo. Może to być obraz, może to być ustawienie w ten sposób na sektorze kibiców czy tych fanatyków. Nie używam słowa kibol, bo za granicą to nie funkcjonuje. W Poznaniu wszyscy są kibolami, bo to jest gwara poznańska, tam końcówka jest ol, no ale się przyjęło w Polsce na chuliganów kibol uważać. Takie przykłady też są z Polski, nie tylko tam z Chorwacji. Więc przy każdej sytuacji, kiedy mamy do czynienia z właśnie próbą, dotykamy tej mowy nienawiści, tu mamy przykłady odzywek, które się pojawiają na stadionach, ale też w sytuacji, kiedy próbuje się obejść prawo i powołuje się jakieś stowarzyszenie, żeby nadać temu, i to rzeczywiście legalnie funkcjonujące, jak w przypadku skinheadów we Wrocławiu. Tu mam takie trzy przykłady ze stadionów, jeśli chodzi o mowę nienawiści, kiedy zażądano ściągnięcia flag, transparentów, organizator poprzez przedstawiciela PZPN-u i tak dalej, przy czym czasami wywołało to dyskusję. No tu mam przykład z czerwoną pięścią. No nie można białej siły pięści wywieszać, ale to jest akurat symbol kibiców Jagiellonii, którzy mają czerwoną pięść, ale też tą czerwoną potraktowano jako białą siłę. Nie wiedzieć czemu. Tutaj w ogóle dyskusja była parę lat temu dosyć ostra. Nie wiem, skąd ci kibice wiedzieli, że Roger nigdy nie będzie Polakiem, bo być może zakładali źle, że się tego polskiego nie nauczy i tak dalej, ale w ogóle pojawia się dyskusja wokół sportowców, dziennikarzy, trenerów, nie będę wszystkiego tutaj omawiał, czy w ogóle można dopuszczać taki bardzo szybki proces dostawania paszportu, tylko żeby grać w naszej reprezentacji, zdobywać gole, że to ominę. No i tutaj jeszcze trzeci taki przykład. Na stadionach niedopuszczalne są transparenty i flagi niezwiązane z tematyką sportową i przebiegiem meczu. Tu akurat mamy czasami propagandę polityczną, która się na stadionach pojawia. No i to wszystko już może podchodzić pod islamofobię. Przykłady można dużo stosować. Ta mowa nienawiści jest, jak Państwu wspomniałem na początku, bardzo szeroka. Mogę się skupić tylko na wybranych, ale tak w dużym skrócie, bo czasu nie jest dużo. Te przykłady Państwo pewnie znacie i z różnych miast typu Kraków, Łódź, przede wszystkim też różne przyśpiewki stadionowe, flagi, które pod tą kategorię mowy nienawiści podchodzą. No i tutaj ta słynna sprawa swego czasu w Rzeszowie na sektorze gości. Sprawa zrobiła się międzynarodowa. Sytuacja była o tyle jeszcze ciekawa, że na sektorze gości obok tego transparentu przesiadywał prezes Resovii, były minister sprawiedliwości w tej klatce dla kibiców gości tam był na tym meczu. Tłumaczenia w takich sytuacjach są takie, że to nie chodzi o obrażanie narodu żydowskiego, czy to w przypadku Łodzi, Rzeszowa, czy tam części Krakowa, ale jest taki w Polsce tradycja, zwyczaj stadionowa, że w Polsce Żyd jest obelgą. I to nie chodzi o takiego Żyda, tego z Izraela, tylko takiego ty Żydzie, o. Tak mówiąc dosyć w skrócie, żeby to określić. Choć sprawa jest poważna, prezes Asseco Resovii, mimo że to siatkówka, jeden kontrakt został w Izraelu zerwany z tego powodu właśnie, tego, co stało się z tą sektorówką. Chociaż podobno miał być to Indianin na pierwszej wersji, a potem to się zmieniło. Kwestia homofobii, ja też nie chcę w ten temat dosyć dokładnie wchodzić, ale i tutaj boję się, że jakąś kampanię wyborczą ktoś to odbierze, że teraz jest... Ale chciałbym zacytować pana Roberta Biedronia, który uważa, że boisko piłkarskie czy szatnia wyglądają jak miejsca, w których spotykają się wymuskani do granic absurdu homoseksualiści, pocałunki po strzelonym golu, uściski, wspólne kąpiele, no to przecież to robią mężczyźni, a i faceci wywieszają sobie plakaty z gołymi torsami innych swoich idoli. No i są kluby związane ze środowiskiem gejowskim, a w Polsce no, jest ta mowa nienawiści, jak się popatrzy na przykład, jest taka metoda, technika badawcza, analiza treści. Ja analizą treści zajmuję się, studiując też fora internetowe. No i przejrzałem, co na temat na przykład powołania tęczowej trybuny, jaka by miała być na meczach reprezentacji Polski, pisali tak zwani kibice tolerancyjni polscy nasi. No nie wiem, czy to nadaje się do cytowania, ale generalnie no, Państwo widzicie, to może sobie daruję. No i tutaj chciałbym tak w skrócie dojść też do tego, bo nawiązałem już do kibiców sieci, do tych internetowych, do tak zwanej żółci, bo są psychologowie i socjologowie internetu, Którzy próbują zbadać, skąd tej żółci nas tyle, skąd tego szamba tyle wylewamy. Niektórzy chcą przypisać to jakimś naszym cechom polskim narodowym, że Polacy, jak ktoś na przykład osiągnie sukces, wejdzie na jakiś piedestał, to my chcemy go strącić, ociosiać pomnik, obrązowić ten pomnik, prawda, pozbyć się tych złoceń. No i gdzieś to mamy. To dotknęło wielu polskich bohaterów narodowych, ale dotyczy też w ogóle naszych sąsiadów, bliskich, kogoś w rodzinie, kto ten sukces osiąga. No i ktoś powie, ale przede wszystkim, no moment, ale przecież na świecie też jest internet, też pewnie hejt jest i tak dalej, i tak dalej. No i badacze nasi polscy sprawdzali, porównywali te same informacje, co piszą polscy internauci, a co pisali ci na przykład w Stanach Zjednoczonych. Porównywano taki bardzo znany serwis plotkarski Pudelek z odpowiednikiem amerykańskim, OMG bodajże się nazywa, no i tam wzięto, nie wiem, pierwszą lepszą informację, że tam swego czasu Angelina Jolie i Brad Pitt dostali jakąś nominację. No to Amerykanie gratulowali, a w Polsce pisali, co to za aktorzy, ta Angelina Jolie to taka cichopek, <laughs> w ogóle co za aktorka. No i generalnie pojawił się od razu hejt. Tego jest naprawdę sporo, bo dawniej no, i łatwość tego dostępu, tu jest też na co zwracają badacze uwagę. Dawniej, żeby ktoś mógł skrytykować, a był nieznany, to na przykład w Londynie mógł pójść do Hyde Parku, wziąć sobie stołek, wejść na ławkę, poobrażać wszystkich oprócz królowej, może ktoś go słuchał albo i nie. Dzisiaj ta dostępność, że każdy może sobie coś kliknąć, coś na kogoś powiedzieć. I do tej pory badacze zwracali uwagę, że anonimowość była tym kluczem, że jak ktoś był anonimowy, to mógł sobie na więcej pozwolić. No ale ostatnie przypadki, na przykład śmierć znanych osób czy polityków, pokazują, że osoby pod imieniem, nazwiskiem, gdzie wpisują, gdzie pracują i tak dalej, ze swoim profilem, ze swoim zdjęciem, potrafią bardzo mocno obrażać, hejtować i tą nienawiścią zionąć. Także tutaj też w tej sprawie sytuacja się zmienia. Tu mamy akurat internetowych chuligani, to są ci, którzy tam bardzo często w roboczym kostiumie, tam w kominiarce, nie wiem, czy zakładają do hejtowania, ale tego jest sporo. Ostatnio taki wpis czytałem, który się nie daje w ogóle zacytować, ale ktoś tej osobie odpowiedział w tym stylu, jakby profesor Miodek wziął słownik PWN-u, jakby się przywalił w ten łysy, głupi łeb i tam już było też dalej, też mowa nienawiści była. To by było czasami, może czasami lekko zabawne, bywa i śmieszno i strasznie. Gdyby nie to, że ten hejt może dotyczyć naprawdę osób, które sobie mogą z tym nie poradzić. Dorota Sieniewicz, jedna z najlepszych polskich siatkarek, medalistka, kariera między innymi we Włoszech, jedna z najładniejszych też polskich siatkarek.
No, przeżyła sporo. Została wybrana najlepszą siatkarką, zrezygnowała w grze reprezentacji Polski z powodu ataku na jej osobę w internecie. W oświadczeniu napisała: nie mam i nigdy nie miałam pretensji do fachowej i bezstronnej krytyki, ale maniakalne atakowanie mnie musiało w końcu przynieść skutki. Zapewniam, że fizycznie nic mi nie dolega, lecz moja psychika nie jest w wystarczającym stopniu odporna na stres. Miała przerwę w grze reprezentacji, była na urlopie macierzyńskim, jak wróciła, nie za dobrze jej szło, no to od razu Polak siadł i tam już zapomniał jej sukcesy, tylko po prostu jak ktoś ma słabą psychikę, to może tutaj lepiej jakby nie czytać, choć będzie kusić. Nie wiem, rozwiązaniem jest zamykać komentarze pod niektórymi informacjami. To jest temat do dyskusji. Na pytanie, czy się obawiać, ja mam tutaj więcej wątpliwości niż odpowiedzi. Myślę, że należy zachować pewną rozwagę, bez paniki, ale podchodzić do tego tematu z głową i na pewno ta debata będzie trwała, należy jej się bacznie przyglądać. Dziękuję Państwu za uwagę.